Płonie.
O kurwa. Idź.
Pierdolę.
Pierdolony.
Jakie są wyloty?
Ognisko, kurwa.
Zapalniczkę połóż! Jebnie.
Położymy?
Wstawaj, czapel!
Nie, pojebało.
Dawaj, spierdolimy, ty! Kładź! No nie, kurwa, moja... Kurwa!
Ja pierdolę.
Pierdolnie.
Ja pierdolę.
Zaraz gasnę. Aj chuj.
Pala się, rozpala się.
Ja. Ja pierdolę.
To mały ogień.
Co Kulian odjebie?
M C Kulian oddaje głos Bochu!
Yo, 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 panowie. O kurwa, idzie gangsta, największa kurwa jaka może być. Odsłoń kurwa, kurwa, dwa samochody, gdzie moja miedź kurwa, oddaj mi pieniądze może.
<laughs>
Ożeż ty ludzie! Ruda pała!
To ja ledwo widać.
O, o kur...
Leci, lecimy do niego.
dawaj, dawaj, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Zapierdalamy.
Aaaa, kurwa, helikopter w dół!
Ha. No, jest nas więcej.
Jest nas czterech kurwa, razem pięciu.
Razem dziesięciu!
Takich czterech jak nas sześciu nie ma ani jednego. <laughs> I chuj. Tyle.